Cześć dziewczyny, serdecznie polecam Wam kursy w Hello Beauty Academy.
Najlepsze szkolenie, na jakim byłam i na pewno tu wrócę.
Świetne miejsce, z super atmosferą.
Bardzo mi się podobało.
Jestem mega zadowolona.
Wyjątkowa atmosfera, nauczycie się naprawdę bardzo, bardzo dużo.
Nauczyłam się nowych technik. To, co wynoszę dzisiaj, to jest naprawdę u mnie progres.
Nauczyłam się tutaj bardzo dużo ciekawych rzeczy, nowych typów makijaży.
Instruktorzy bardzo chętnie odpowiadają na wszelkie pytania.
Super instruktorki.
Zawsze mają dla nas dużo ciekawych wskazówek, pomysłów, podpowiadają, co możemy zmienić w swojej technice, jak ją ulepszyć. Są bardzo pomocne.
Niesamowite dziewczyny, które uczą pięknych makijaży.
Dużo tutaj i takiej wiedzy praktycznej, i takiej teorii.
Dzięki temu zaczęłam pracować z klientkami i zarabiać na makijażu.
Jest super, naprawdę. Zapisujcie się, dziewczyny, bo warto.
Bardzo chętnie wrócę na kolejne kursy w Akademii i Wam też bardzo polecam.
I na pewno tu wrócę. I zapraszamy wszystkie dziewczyny.
Wrócę, na pewno wrócę. <laughs>